Dawaj kaszę paszę, bo on wziął znowu Kriegera lamusy.
Co, ale ja jeszcze nie wszedłem.
A, ja wyszedłem.
Nie robię co z nimi jeszcze pajacami.
Fokus GRkus.
No, jak najbardziej.
No!
Dobrze.
Ja. Ale...
Ile kosztuje The Forest?
Nie wiem, coś 40 chyba teraz.
Kurde. Nie wiem.
Dobra, no i co, GRK jest na ostatnim miejscu.
Dobra. Mhm. Dobra, dobra, gościu. Jak ty chyba dawno...
Ostatni będą pierwszymi, pierwsi ostatnimi, czyli ja w sumie dalej będę drugi.
Oj, oj, uwaga, uwaga.
Jak ty chyba dawno ostatni nie byłeś.
O nie! O nie!
O kurde, ale zakręt kozacki. Ledwo co.
Ja też zrobię.
Powiem szczerze, że ledwo co.
O kurde.
<laughs> Oj, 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 oj.
Nie, to serio niezniszczalna tabliczka. Dobra, gościu, już ten, ja siadę za to.
Ten dopiero teraz będzie tryhardował lamus.
No, w sumie ja mam takie wolne auto trochę. Nie, ale Kasia Pasza nas dogoni, no, na luzie.
Tak, we build this city.
Nie ma wyrównywania.
No ale masz szybsze auto.
Jakie masz?
No Kriegera. A ja mam jakiegoś Visiona.
Gówno.
Dobra, nie, ja się znowu wywaliłem. No, co?
O, <laughs> leci, par leci tu.
W wallride'zie malutkim.
No wiem, widziałem. Dam, daram, tam, tam, darara.
Dobra, ja chyba też rage quituję, bo mi się nie chce grać.
A już leci lamuski.
Jak się jeszcze raz wywalę, to wychodzę.
Wychodź, wychodź. Nie krępuj się.
O, nie, dobra. Teraz się wywalę. Jak ty już do rury wjechałeś, typie.
Nie, sobie dogonisz nas na luzie. W sensie mnie przynajmniej. Albo ile sekund?
Bartek do rury wjechał.
8 sekund Szpartek.
Girury.
8 sekund Szpartek. No.
12 sekund Bartek.
No, a to cię mam. Ty masz do mnie 20. Ale fajna mapka.
Bartek 12 sekund, GRK 20. I teraz zobaczymy.
Nie, no bardziej, że nas dogonią. A kolejny wallride. Uważajcie. Oj, a taki fajny. Nie, fajna mapka ogólnie.
No, wiadomo, pod siebie, dobierana.
Od siebie.
Ugh.
Ech, nie, nie pod siebie, tylko dla dobra wszystkich wokół.
Nie tłumacz się już, nie tłumacz. Nie tłumacz się, nie tłumacz się.
Nie, nie.
Kolejny raz się wywaliłem.
Pogrążasz się.
<laughs> Ja się, gościu, gościu.
Jezu, dobra, ja już kompletnie nawet Bruchmana nie dogonię.
Gościu.
Pogrążasz się. Nie odzywaj się już.
Ja się...
Lepiej w tej sprawie dobieranych map pod siebie, bo no już wiadomo, wiedzą wszyscy, że dobierasz pod siebie mapy.
Szpartek, co? 25 sekund na mnie Szpartek traci?
No Szpartek też się wywalił.
No tak, no na tym wallride'zie pieprzonym, dobieranym przez siebie.
A jeszcze nie. <laughs> XD po prostu, no.
Dla siebie.
Po prostu XD w typu.
O Jezus, dobre auto. W sumie nie źle było, tylko dlaczego się zatrzymało pod koniec, tak jakby.
Po prostu musicie jakby więcej grać w tą grę, żeby się nauczyć.
No już nie graj już. Nie, znaczy nie graj, Boże.
Dobra.
Nie pieprz, znaczy.
<laughs> Aż do drugiego. To ja może rozdubluję sobie, no.
Teraz zdobryłeś, no. Czekam.
Coś to się tam wywali na wallride'ach, a nie.
Pogrążasz się.
Sam się pogrążysz.
Wallride'y pewnie znam pamięć już. Już grał tę mapę 10 razy co najmniej.
No, no, no. Nie no. No jak zawsze, przed nagrywkami było. Ten, nie?
To przed nagrywkami było, co było przed nagrywkami? Aha, no tak, było faktycznie, że a, dobierzemy sobie tą mapkę, bo już ją grałem 3000 razy, a dobierzemy sobie tą, bo zrobił serię gier przed nagrywkami, robił dokładnie.
<laughs> No, tak, tak. No, no tak.
I no, właśnie.
No. Jest...
I dobierał wszystkie mapy, które już zna na pamięć. No i oczywiście, no i teraz wygrywa taki tego efekt.
Wszystkie mapy. Nie no, bez przesady.
No to jeszcze się wywaliłem, jeszcze auto pewnie też pod siebie dobiera.
<laughs> Wziąłem...
Pewnie było napisane mu Visione.
Wy macie dwa razy lepsze auto.
Ta, no pewnie napisane, tak, no pewnie napisałeś tam ten, do autora, żeby...
Macie dwa razy lepsze auto od mojego.
Ta, no do autora, no by się nie odpisał, ale...
<laughs>
Nie, pewnie miałeś napisane, że Vision wziąć i zamazałeś to potem jeszcze w postprodukcji.
No, tak, tak.
Mapy. Siema, Kasza Pasza. Chcesz mnie wyprzedzić?
Słaby po prostu.
Oj, o!
Jesteś po prostu słabiutki.
No to wyprzedzisz.
Sorry, Bartek, ale ja cię dogoniłem na wallride.
Wiem właśnie. Masz, wyprzedzaj mnie, ja mogę schodzić trzeci.
<laughs>
O, no to niezłe auto, nie powiem, że tak ten fajnie się.
Ty, bo w sumie my tu z Patrykiem walczymy o zwycięstwo w całej serii gier.
To jest czwarta gra jakoś.
No, jeszcze jest piąta tylko, ostatnia.
No to pod siebie też dobrana, pewnie już tak maksymalnie pod siebie, żebyś wygrał.
Nie, nie. Nawet tej mapy nie znam. Nawet tej mapy jeszcze nie znam.
A ta, jasne, pewnie wiesz, znasz nazwę pewnie na pamięć, znasz pewnie co tam jest już na pamięć, pewnie znasz nawet obiekty oboczne, tak jak góry, coś takiego, nie?
Nie, szczerze. Powiem szczerze. Nawet... <laughs>
Pewnie znaki nawet pamiętasz, gdzie są ustawione.
No tak. No, no, no. No już wiem, nie? Już wiem, pod jakim kątem się nakierować, czy na wszystko. Oj, co się stało?
Na pewno wiesz. Bo ty lamuskiem takim jesteś, który najpierw musi wszystko wygrywać oczywiście, ale no nie za pierwszym razem, tylko za 8000 razem już.
Co się stało? No tak, tak. <laughs> No, zapomniałem.
Kurwa, nie trafiłem. Jezu, wywaliłem się.
<laughs>
O, o.
Ciekawe to było w sumie.
To chodź, Bartek, przegonisz mnie.
Nie, nie chcę. Nie, jedź, jedź.
Jedź za mną.
Ja on nie chce. Kurde, gdybym się dwa razy nie
A,
Ja nie
wywalił, to bym miał.
znowu się wywaliłem.
chcę, bo to są mapy dobierane pod siebie, no
Lekko.
Tak, tak, tak.
Boże.
Ciekawe jak.
Ja nie chcę ich wygrywać nawet, ja nawet nie chcę być drugi.
<laughs> Mapy pod siebie. XD po prostu. A to już, dobra, to już kończę. Halo. Za 3, 2, <laughs> 1 i psiu.
No idź, idź już spać, Celinka ci pewnie mówi, nie? Już spać poszedł. Co, do Caritasu jutro, nie?
No.
Na różaniec najpierw, znaczy.
No.
A potem dopiero.
No. Na Sylwestra.
Modlitwa i jedzenie jakieś.
No, na Sylwestra.
Nie, ale mów, przecież ty będziesz też tam. Ty będziesz tam ten, na ministranta testowany.
Nie! <laughs> Tak, tak.
Nie, jak twój braciszek, Fortnite'owy wyświr.
Nie, ja będę. No, Fortnite. Nie no, to jest w sumie smutne, że z Fortnite'em i świrem, ale...
Ta, smutno też, że jest ministrantem.
Bywa.
Nie, jak...
Bywa. Ja mam na przykład Banshee, co nie? O!
Kto ma Devastate'a?
<gasps>
Ja.
Ja też.
Devastate'a sobie wziął. O nie.
No dobrze.
O nie.
To fokus.
Pa, co za lamus, ty?
O.
Chłopie. O, dobra.
<laughs> Nara, nara, no i co?
Może być ciężko.
No i nara, no i nara, lamuski.
O kurde, ty deszcz.
Jezu, czemu tu się zakręca?
Oj, oj, dobra.
O, wybrał mapę pod siebie, wiedział co wziąć.
Dobrze, do bandy sznur.
Patrz, wiedział co wziąć i Banshee wziął pod siebie znowu.
<laughs>
Znaczy mapę pod siebie, a Banshee to już wiedział po prostu właśnie co wziąć.
No bo wiedziałem, że będzie deszcz, co nie?
Gościu, przecież to można ustawić. Ustawiłeś deszcz specjalnie.
No, no, na pewno. To wcale nie było ten, nie? Domyślna pogoda, nie.
No nie, nie, no wszyscy widzieli.
O, nara.
Wszyscy widzą jak jest. O, pff, co jest ty?
Dawaj, Bartek, szybko.
Nie, no przecież, ale przecież każda pasza na razie wygrywa, nie mam co ci chodzi.
Dobrze, dobrze, tylko że ty no, wiesz jak zakręcać, o właśnie, no, no.
Ała. Co, jak on tak wykręcił?
Sorry, sorry.
No.
<laughs>
Nie, nie mogłem inaczej.
Dobra.
No bo ja mam Banshee, tak?
On ma farta, bo on tak wykręca szybko.
Farta, no farta, ta, on wie co robi.
<laughs> No właśnie, ja wiem, co ja robię.
On wie, co to za mapa.
Nie, znaczy wiesz co robisz pod tym względem, że już jesteś wyuczony tej mapy i tyle.
No, dobra, dobra.
Na pamięć jak skręcać i co dalej.
Ale deszcz już nie pada. Już się robi coraz suszej.
No i co z tego, kałuże są. Suszej, no debil, nie umiem mówić nawet.
Dobra, nie, ale znowu za mnie wygrał na serio, no panowie.
O! Nie dobra, już myślałem. No, machał pod siebie znowu kolejna.
Panowie, no ale panowie.
Zresztą piąta z rzędu. A, piąta, żeby to była. Piąta w tej serii z rzędu oczywiście. Czyli 5 na 5 ma wybrał pod siebie.
No, ktoś tam chyba poleciał sobie, no, proszę, proszę, nara.
Ej, Wary, bo cię dogoniłem.
Ale goni mnie, kurde.
Tak łatwo nie dam wygrać.
<laughs> Dasz, dasz, dasz.
Co ty sobie myślisz, że co?
Oj, dasz, dasz, dasz mi wygrać, dasz.
Co ty sobą reprezentujesz?
<laughs> Zauważ, że dasz mi wygrać.
Nubostwo sobą reprezentuje, najgorszy z grzechów.
Paj, prosta, no i prosta, nie ma deszczu, no i co?
Ty właśnie, już nie ma deszczu, kurde, smuci mnie to troszeczkę. To pit stopu dawaj.
U, prosto, prosto.
Dobrze go tam.
Prosta, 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 prosta.
Wal go.
Biorę cię, typie, biorę.
No, prosta droga, serio.
Nie no, masz lepsze auto, no co mogę powiedzieć.
Trzeba dobrze wchodzić w zakręt.
Niby Banshee takie szybkie w statach. Tutaj taka dupa troszeczkę.
No to niezły devastate. No widzicie, co się dzieje wszyscy.
No, wszyscy. 5 osób.
Nie wiem, może 5 osób, ale no w każdym razie.
Nie no, co się stało?
Każda z tych 5 osób wie, że jesteś
Dawaj szybko, Szpartek.
Zablokowałem się na jakieś Co?
pieprzonym nubem i że wybierasz mapę pod siebie i samochody też już.
Ten lamusek ma aż 20 sekund do nas.
Chłopie. Jak się przejdę zaraz do ciebie. Nawet Celinka ci nie uratuje.
No, w sumie nie uratujemy.
Nawet Fortnite'owy świr ci nie pomoże.
Nie no, dobra.
Ani nawet pieprzony pies, który jest za głośno, zdecydowanie.
Gościu. Ty przesadziłeś, on wypije kewika i ci
<laughs>
<laughs> Tak.
Kevin.
z double shotgunem wyskoczy.
<laughs> Double shot.
Luźno. Masz szczęście, że nie mieszkamy w Chinach, bo tak to już bym zjadł tego psa.
Kierunka, no ej.
Masz szczęście, że nie mieszkamy na bezludnej wyspie, tak to już bym zjadł wszystkich. A na końcu ciebie.
To ja bym za ciebie, bo silniejsi wygrywają.
Opie, silniejsi, silniejsi.
No.
Właśnie widać, pokazałeś swoje nubostwo, najgorsze z grzechów.
Nie, dobra, ale
Ja tylko do mnie tracisz.
po prostu jestem lepszym playerem, tak.
Lepszym, tak? Bo się nauczyłeś wszystkich map na pamięć, tak?
Nie wszystkich, nie wszystkich.
Co już wybierasz pod siebie oczywiście. Nie, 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 wcale. Wszystkich co masz oczywiście, o to mi chodzi. Wszystkie co masz to wybierasz pod siebie.
No, fajna mapka, podoba mi się.
Nie, dobra, ja nie kończę w sumie nawet, to wszystko bez sensu.
<laughs> To by było na tyle w tym odcineczku.
Można wyjść?
Elo.
No, zdam ci.